Dzień dobry YouTubie. Po 5 dniach przerwy. Tak około 2 godzin planuję dzisiaj pograć. Maksymalnie. Czyli do 21 mniej więcej. 21 z kawałkiem. Będę musiał jeszcze raz sobie załadować gierkę.
O, dźwięk się załadował. O, i tak muszę jeszcze raz wszystko jeszcze włączyć. Kolejna baza. Zdaje się, że cementownia. A ja czekam, aż łaskawie się menu włączy. No. Wyjdź. I jeszcze raz wejdź. A zobaczyć, co w ogóle mam. Jakiś sprzęt. Może trochę podgłośnię grę. Dobra. Teraz się załadowało wszystko. Słuchawki mam na maksa. Może ewentualnie... O, znowu do głównego modu wejść nie mogę. Dobra. Dźwięki. Może trochę podgłośnić. Chociaż nie, no jest w sumie głośno. Chyba że głośność zwiększę w samym systemie. A też nie specjalnie. Dobra, głośniej raczej nie będę dawać. Dobra, teraz tak, co w ogóle mamy? Pozbyłem się M16, <clears throat> czy tam M4. <clears throat> Może jednak faktycznie nawet ściszę. <clears throat> Dobra, pozbyłem się M4. Amunicji mam do tego karabinku sporo. To jest 7,62. To jest to. 35 pocisków wystarczy. To jest do pistoletu. A to będzie do fory, czyli do tego. Do tego też mam celownik, do tego nie mam celownika. Właśnie to jest celownik do fory. <clears throat> Czyli w zasadzie to mógłbym ten celownik sprzedać. <clears throat> Bo po co mi on? Kurwa, jak oni napieprzają. Dobra. Ja pierdolę. Co do chuja.
Ech, dobra, z komentarza. Dziennik. Muszę się skupić. Ja pierdolę, nie mogę się skupić w takim strzale. Kurwa mać, no. Irytujące. W sumie to bym mógł odwiedzić, nie to. Mógłbym odwiedzić sobie tą miejscówkę. <clears throat> Czymkolwiek to... Nie, to jest to. Zobaczcie, co tam jest. Ale najpierw bym w sumie musiał pozbyć się celownika jednego. <clears throat> Go opylić do głupca. A, tu się nie wejdzie. Dobra. Aha, no to żem wszedł. Nie no, bez jaj. Serio? Wejść nie mogę? Bo gość stoi? <laughs> Okej. You shall not pass. To może ja w sumie za giwerę schowam. A po co mi ona? Na górę da się wejść? Tylko po co? Dobra. Zatem do sklepu. Tam jest lekarz. Lekarz mnie interesuje. Do handlarza. Gościu! Aha, tutaj w sumie handlarza nie ma.
Take any questions to my commanding officer.
Aha, okej.
Can't wait to go on patrol.
Czy ja mogę tu u niego... Aha, to są ulepszanie.
Took this from us.
Nie, mam za mało kasy.
Get out of my hair.
Dobra, wypierdalaj. Czyli handlarz. Kurde, kamera mi zasłania odległość. O. Dobra. A. O, 7, 6, 5, 4. What the fuck? Chyba na górze? Właśnie, poszedł chyba. A, właśnie, otóż handlarz. Dobra, handluj i potrzebuję to opylić. Wszystko. 2,5 tysiąca, no to już coś. Coś jeszcze to mogę sprzedać? O, też. No nieźle, dobra. 2800.
17 apteczek. 12 granatów. Snajperka. Gdzie ja mam skara, kurczę? Co to jest ciekawego ma? Czy on tu coś ma? Co to jest? Nie, wolałbym coś mocniejszego. Kora. A, to... Czy to czasem nie jest Colt? To jest... C. Kurde, to jest ten znany... To jest ta broń, która pojawiła się niedawno w ostatniej aktualizacji. 45. I to kosztuje 5 koło, 6 tysięcy. Cholera. Kurwa. No ja pewnie bym ten pistolet znalazł, ale kiedy ja go znajdę? Nie, dobra, ja może sobie podaruję. Nie, nie, nie. Nie będę na wariata. A ten do czego jest? To jest ogólnie do... To czyli raczej... Ile kosztuje? Nie, dobra, podaruję. Patrzę jeszcze. 100 naboi do pistoletu. Do karabinka mam 170. To jest regularny. Przebijalny pancerz. Aha, bo to jest chyba do snajperki, zdaje się. To też. To jest do numeru, no właśnie. 35 strzałów. 205 za sztukę? Niemożliwe. Nie. Nie. Wysokiej jakości. Dobra, nie, nie. To jest do Colta. Dobra, nie, nie, nie będę ryzykować. To jest kolcik Rhino, czyli ogólnie taki jak mam w domu, czy podobny. Rewolwer. 10 tysięcy. No. Dobra, ale ja potrzebuję tylko to sprzedać. Potwierdź. Dobra. 11 tysięcy wpadło. <laughs> Kusi. Nie powiem kusi, żeby... No nie no, 6 tysięcy to trochę dużo. Dobra, ja podziękuję. Dobra, przejdziemy się. Ja się przejdę. Ja się przejdę tutaj.
Your asses off when I tell you some home base shit.
Ja się przejdę tutaj. Latarka działa? Działa. Jak tam z... No właśnie. Tu jest ile?
Czyżbym... Zaraz, zaraz, nie to. A, bo nie dałem sobie drugiej broni. To dam sobie to. Strzelba. A karabin ten snajperski na razie i tak nie będzie przeze mnie używany. Dobra, tu mam 7 strzałów, czyli w sumie 100. Tu mam to. Ewentualnie mógłbym o nie, dobrze. Dołożyć to. Tak o. O właśnie. I teraz mam przynajmniej celownik tak nieco lepszy. Ale na razie nie będę używał broni. Co? Do pewności już dziś. Nie. A jak z żarciem? Nie, nie, dobra, inaczej. Ja muszę sobie, do medyka muszę iść. Przypomniało mi się. Lepiej mieć zapas żarcia na później. Handlarz. No dobra. Fakt. Ale zaraz, handlarz. Medyk też tu był. To jest handlarz, a medyk był na dole. I tu trzeba kupić żarcie.
Why would or good decision?
Okej, to nie ten handlarz. Gdzie ja tego gościa widziałem? No tu jest jeszcze jeden. To tutaj.
Fucking Benson Bushes and their fucking bankruptcy.
Dobra. Tutaj.
So,
Handluj. O właśnie. O to chodziło. Kiełbasek. Wszystko. Kup wszystko. I chleba wszystko. Nie ma co ryzykować. Woda jedna. Piwo jedno. Wódka 8. Jak Stalker? Znaczy wiesz co, na razie gram dopiero, tak szczerze mówiąc, dzisiaj. Wstrzymać się pół roku. To znaczy, no jeśli ty się kierujesz tylko tym patchem, no to nie wiem, czy ma to dla ciebie jakąkolwiek różnicę, bo w zasadzie ja w to gram od początku i pomijając parę takich delikatnych mankamentów, nie narzekam. A ten patch, który wszedł, to póki co widzę plus o tyle, że na przykład pojawiła się u handlarza nowa broń Colt. Z tym, że jest za droga, żeby kupić. Mam nadzieję, że znajdę ten pistolet gdzieś na trasie.
Co do reszty, szczerze mówiąc, nie zauważyłem większej różnicy, bo nie grałem jeszcze na tyle długo, żeby ją odczuć. Tak czy siak dla mnie Stalker to jest gra, którą gram od praktycznie odkąd się pojawiła premiera, nieregularnie wprawdzie, ale gram i będę grać, bo podoba mi się. Długie, długie godziny mi daje. Właśnie, otóż to, właśnie, to bym sobie wziął. Nie wiem, dlaczego tego karabinka nie mogłem nigdzie znaleźć. Miałem go, ale dlaczego go już nie mam, to nie wiem. Ja, chcąc grać w Stalkera, nie kierowałbym się ostatnią poprawką, bo ta nowa, ostatnia nie miała dużego wpływu na samo działanie gry, tylko na zawartość, na to, co oferuje, a nie na szybkość działania, czy na jakieś tam błędy, które się pokazują. No, tylko tyle, bo w sumie karabinka nie będę kupować. <laughs> Nie ma nawet za co. Grałem na premierę, było spoko, ale czekam, aż poprawią trochę i wtedy drugi raz kupić i przejść. Czekasz, aż poprawią trochę? To sobie możesz poczekać, bo to, że ty widzisz jakieś błędy, nie znaczy, że producenci o nich wiedzą i to poprawią, bo ja mam błąd, gdy wchodzę pierwszy raz do gry, to żeby wszystko mi się załadowało, w sensie teren, budynki, żeby móc wejść do głównego menu, muszę poczekać paręnaście sekund, jak się to załaduje, muszę i tak z gry wyjść do głównego menu i znowu się załadować. Wtedy gra się ładuje w pełni. Ale to jest w zasadzie tylko jeden problem, jeden bug, z którym mam problem, a tak to ja nie narzekam na nią. Gra mi się dobrze, w miarę stabilnie, chociaż mam wrażenie, że mimo że mam powiedzmy grubo ponad 100 klatek, to mam wrażenie, że czasami mi obraz rwie. Ale to tylko wrażenie, na szczęście. Dobra, żarcie kupione. Można iść w teren. Czyli pokazuję jeszcze raz i objaśniam, idę sobie tutaj. Zobaczyć, co tutaj jest. A że ciemno, to trudno. Ja ogólnie niekoniecznie lubię gry post-apo, chyba że jest ona, chyba że to jest no, nie wiem, post-apo połączenie z typu Halo, z grą typu Halo, wtedy podziękuję. Gry post-apo owszem, ale w czasach teraźniejszych bądź delikatnie parę lat do przodu. Natomiast żadnych futurystycznych pierdół głównie nie toleruję i nie akceptuję. Ewentualnie post-apo, powiedzmy w przeszłości. Czasy drugiej wojny, pierwszej wojny światowej, takie czasy wojenne, to tak, ale żadnych nowoczesnych, żadnych futurystycznych pierdół to nie, absolutnie nie. To ja aż takich jazd nie miałem. Jedyne, co mnie wkurzało, to doczytywanie drzew i obiektów w oddali. Ja no właśnie o tym mówię. No i bugi w miejscach pobocznych. W miejscach pobocznych. Ja za każdym razem, gdy załaduję pierwszy raz na danym dniu, pierwszy raz odpalę grę, to właśnie mam problem z doczytywaniem się drzew, obiektów i wszystkiego. Jak ja pierwszy raz do gry wchodzę, to niejednokrotnie miałem sytuację, że widziałem tylko płaszczyznę. Pole, nawet nie pole, ziemię, gładką ziemię, na niej nic nie było. Dopiero po kilku sekundach zaczęły się doczytywać drzewka, krzewy, trawa, budynki, wielkie budowle. Ale ja mam z tym problem od początku. I ja jestem pewien, że to się nie zmieni. Bo gdybyś miał zmienić, to już by dawno się zmieniło. Ale wystarczy, że poczekam, aż się załaduje wszystko. Zrobię sobie wyjście do głównego menu, po czym dam kontynuuj, ładuje mi się jeszcze raz, wszystko mi się ładuje natychmiast i mogę grać. Mogę poświęcić te parę naście sekund na załadowanie się wszystkich obiektów. Dla mnie to nie problem. Ale z misjami pobocznymi nie miałem jakoś większych problemów. To albo też się o 150 stopni i wrócisz, to się doczytują nie w trakcie wchodzenia do gry. Wiem, o co chodzi. No tak, znaczy... O, teraz właśnie przed chwilą widziałem, że doczytały się te krzaki. Część tych krzaków nie była widoczna. Zbliżyłem się i nagle się doczytały. Teraz widzisz, wszystko się doczytuje, chociaż cały czas mam wrażenie, że obraz nie jest płynny. Nie wiem, znaczy obraz przesyłany jest we 60 klatkach, natomiast no, mam trochę więcej. A mimo tego mam wrażenie, że obraz nie jest w pełni płynny. Jezus Maria, znowu coś się zaczyna. Dobra, nie będę, nie chcę mi się z nimi bawić, idę dalej. Zresztą tutaj idąc, widać, że się niektóre obiekty doczytują. Ale mnie to nie przeszkadza. A zaraz, a no właśnie.
Teraz pytanie. Znaczy w sumie to jest trochę nierealistyczne o tyle, że latarka powinna w końcu się wyłączyć. Tak, taki mały, taki detal. Tam chciałem iść, ale nie wiem, czy się da, bo widzę, że most jest lekko, ale tak, to Stalker 2 jest dla mnie bardzo dobry. Tak, jest. Pomijając optymalizację i pewne bugi, tak, zgadzam się. Czy optymalizacja? Jeden element, detal trzeba brać pod uwagę, zanim się grę kupi. To jest otwarty świat. To jest sandbox. A jak to jest sandbox, no to niestety wymaga to mimo wszystko sprzętu troszeczkę mocniejszego, a już szczególnie jeśli chce się grać na maksymalnych detalach i biorąc pod uwagę, że w modzie są monitory 2K, 4K, 8K, no to karta graficzna i procesor no muszą być mocne. W każdej grze, która oferuje sandbox, czyli otwarty świat, sprzęt, grafika, GPU i CPU muszą być mocne. Ja się spodziewałem, że dostanę tego Stalkera i takiego dostałem, nic więcej. A, no to dobrze. Czyli twoje oczekiwania zostały spełnione. No i jeśli tak to zrozumiałem, no to tylko się cieszyć. Ja w Stalkera grałem bardzo dawno temu, bardzo krótko, bo wtedy jeszcze sandboxy mnie nie kręciły, natomiast to stwierdziłem, że oglądając pierwsze materiały, co ja chciałem zrobić, dźwięk, oglądając pierwsze materiały